Okej, cześć, witam się z wami bardzo serdecznie. Z tej strony Jankes i po poprzednim strasznym odcinku z bólem się chyba z wami teraz właśnie przywitam. Właśnie w Just Cause w kolejnym odcinku, czekajcie. Dobra, już jestem. I pójdziemy do bazy, do swojej kryjówki jakiejś. No ta jest najbliżej, to helikopter będzie miał mniej do latania. My się chcemy tylko po prostu uleczyć. A że nas tu przyśle, no. Ewakuacja. Aby szybko przenieść się do jednej z kryjówek, otwórz PDA i poproś o przenoszenie. Ale ja nie proszę. Oni muszą mi to dać. Dobra. Mały zrzut był. Dobra. A mo najgorzej, że nie mam bazuki. Ale uleczy się to przede wszystkim. Mhm. Takiego jakiegoś bezużytecznego shotgunina. Więc znowu weźmiemy sobie ewakuację, przenoszenie. Czy tam jest słoneczko? Dobra, widzę, że się tu jakoś biją. No. A, ja już rozpocząłem.
Tak, przez drzewa. Ja na razie nic nie mogłem robić.
Come on, Rico. We got a little road trip for you. Check this out. The main supply route through the island. These tracks lead from the capital to the industrial heart of the country. And today, there's a very special delivery. Looky here. Observe one Dr. Otto Kleiner, a boy wonder of the Third Reich, protege of von Braun himself, at 13.
Trzeciej Rzeszy? Wiedziałem, że Niemiec. Ale że aż taki stary?
Now the old Nazi maniac genius shows up here, steering Mendoza's WMD program.
At least he probably has one.
Your goal, take out the train and take out Kleiner. And I don't mean to dinner. This is our stop. Good luck, kiddo. Really. We'll be waiting.
O. Tak najlepiej mnie tak zostawić. No oni sobie skoczyli do wody. Ty, gdzie? No, gdzie?
Grab the stick, Rico. It doesn't fly itself.
W górę! W górę! No.
The train's leaving. Hurry up before it gets away with all that rockety goodness.
No, w górę, w górę, w górę, w górę.
Shit! They got SAMs on the train. Keep your head down and your eyes open. I'm seeing blips on my radar. Watch out for incoming enemy choppers.
Dobra.
Damn it, another chopper coming your way, Rico.
No.
Good work, hombre. You sure made a mess of that train. Whew. But the kraut's escaping. Get him!
You will never catch me, you ugly troll!
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
Aż. Ja jestem już zakopany w ziemi.
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
Ciężko się z tym steruje. Ale ma strasznie wytrzymały ten śmigłowiec.
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
Aj.
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
O.
No, damn. W sumie spróbuję się pozbyć teraz wszystkich tych. Niego walić, ale też postaram się te helikoptery zniszczyć. Dobra.
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
No nie no.
Is that all you got, you hairy-handed buffoon?
Wybaczcie mi za ten hałas, ale mam otwarty balkon i żeby było chłodniej. Bo jest taki gorąc, że masakra.
Uh-oh, watch your back, Rico. More choppers in the air.
Jak? Dobra. To widzimy się, jak ja ich tu rozwalę. Dobra, nie uciekniesz mi.
It is futile to even try to catch me, you monkey-faced fool!
Mam nadzieję, że nie ma ograniczonego zasięgu. Żyj rakiety. To jest strasznie mi
My teeth are vastly superior!
Tak. Jestem na okładce! Nie no, bardzo sympatyczna misja. Lepsza niż była. Dobra, czyli jak się ta misja nazywała? Bo wcześniej byłem, jestem potężny. A teraz... Guadaliko Hoko! Nie wiem jak to się czyta. Czytam to tak dla śmiechu. Ho, ho, ho. Teraz możecie się śmiać. Dobra. A, atakują mnie. Faktycznie atakują mnie. Nie no, mam dość, że się pojawiają. Bazuka! Tak jest, bazuka.
Co on... Co jemu jest? Jakiś atak miał? I co się dzieje?
Welcome, my friend.
Atak.
Chinga loco!
Sikaluku. Miałbyś moje. Jemu też coś jest. Ping. Pong, ping, pong. Ping, ping ponga grają. Ping, pong, ping. O, i koledzy przyszli do niego. Ping, pong. I jeszcze jeden jakiś cywil. Ping, pong, ping, pong, ping. A tamten? Tamtego już nie ma, ale tu ping, pong, ping. Boże, ile ich tu jest, o. Ping, pong, ping, pong. A co we mnie strzelają? Ja nic nie zrobiłem. Ping, pong, ping, pong, pong. Przedostał się jeden skubany. Dobra. To ja... Jaki...
What's going on? We need help! Over!
Wziął mi samochód, rozwalił w drzewo i wysiadł i nic się nie stało, nie?
Filthy rebel putos! Put away your cohete, senor.
Tak, oni biegą.
I heard you, cabrón. You better come out. Alto!
Nie, to...
You stop right there!
Nie, to jest mój samochód. Nie.
Careful with that gun, mister.
Nie. Nie.
Stop right there! Somebody?
Dobra.
Hello?
Ale widzę, że to jest taka codzienność w zabieraniu samochodów, bo w dwójce też tak samo było.
You there! Halt!
To taka... Co to jest? RPG. Dobra, to ja się z wami w tym momencie kończę.
What is the matter, traitor? You wet your diaper, huh?
Kończę właśnie, więc latające beczki.
Be careful with that gun.
Więc dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie i za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia.
Another day, another dollar, huh, senor?
Cześć. Z helikopterem.